No to spróbujmy teraz parę zadań, parę przykładów omawiających przedziały. Zadanie pierwsze. Zaznacz na osiach liczbowych i zapisz za pomocą przedziałów. Podpunkt A. Taki zbiór, dla którego istnieje x, które to x należy do zbioru liczb rzeczywistych i minus 1 jest mniejsze lub równe x, natomiast x jest mniejsze lub równe 4. Zapiszmy to na razie na osi liczbowej. Narysujmy to sobie. Mamy, że x jest większe lub równe minus 1, czyli tu minus 1 należy do tego przedziału, oraz x jest mniejsze lub równe 4, czyli 4 też należy do tego przedziału. Czyli te wszystkie, wszystkie, wszystkie liczby należą do tego zbioru, co zapiszemy, że x należy od minus 1 do 4, przedział domknięty. Prawda, że czytelne? Skoro ten przykład jest czytelny, widać, jak zaznaczać na osi, jak zapisywać w postaci przedziałów, to proszę teraz samodzielnie spróbować sobie zrobić podpunkt B i C, włączyć pauzę, na karteczce sobie zrobić, a za chwilę pojawi się rozwiązanie. No i sprawdzamy. Tu mamy przedziały otwarte, bo mamy tylko większe, mniejsze, czyli x należy od 0 do 3. Tu mamy, że x jest większe od 2. O, widzicie, tutaj zapomniałem domknąć haczyka, to się zdarza. Czyli przedział jest od 2 do plus nieskończoności. Myślę, że to już dacie radę. I zadanie drugie. Zaznacz na osi liczbowej przedziały A i B, a następnie zaznacz zbiór A lub B. Czyli weźmy sobie przykład A. Mamy zbiór A o przedziałach otwartych od minus 4 do 3 oraz zbiór B o przedziałach domkniętych 0, 5. Lewostronnie domknięty i prawostronnie domknięty. Zaznaczmy sobie na naszej osi te zbiory. Zbiór A od minus 4, czyli tu byłby otwarty, do 3, czyli byłby otwarty. Prawda? Oraz zbiór B od 0 domknięty do 5 domknięty, czyli byłby odtąd dotąd. Prawda? Czyli A lub B będzie zawierał liczby od minus 4 aż do piątki. Przy czym piątka będzie domknięta. Czyli rozwiązaniem będzie ten przedział. Od minus 4 przedział otwarty do piątki przedział zamknięty. Jeżeli to rozumowanie jest czytelne, to proszę sobie teraz spróbować samodzielnie na karteczce spróbować przykład B i przykład C. Włączyć pauzę. Za chwilę pojawi się rozwiązanie, ale spróbuj się, zobacz, czy już rozumiesz. Nie podglądaj. I sprawdzamy. W przykładzie B zbiory A i B nie mają części wspólnych. W związku z powyższym rozwiązanie jest albo zbiór A, albo zbiór B. Dlatego, że ten znaczek mówi lub tu, lub tu. I rzeczywiście punkt może znajdować się tu lub tu, czyli tak naprawdę A lub B, rozwiązaniem jest A lub B. Natomiast w przykładzie C te dwa zbiory A i B mają dużo wspólnego. W związku z tym rozwiązaniem jest od minus nieskończoności do otwartego przedziału 6. Czyli rozwiązaniem jest ten większy zbiór, ponieważ A zawiera się w B. Czyli rozwiązaniem jest tak naprawdę zbiór B. I zadanie trzecie. Znów mamy zbiory liczbowe A i B, ale teraz mamy znaleźć część wspólną A i B, A razy B. Nie sumę, tylko iloczyn tych dwóch zbiorów. I weźmy przykład A. Mamy zbiór A, do którego należą elementy od minus 3 do 5 oraz zbiór B, do którego należą elementy zbiór domknięty minus 2 oraz 9. I zaznaczmy sobie te przedziały na osi. Przedział A od minus 3, raz, 2, 3, mamy przedział otwarty, o, do 5, przedział otwarty, 2, 4, 5, przedział otwarty, czyli mamy odtąd dotąd, o, to jest 3 i 5, 3, minus 3 i plus 5. I drugi przedział mamy od minus 2, przedział domknięty, do 9, 7, 9, przedział otwarty. Czyli to będzie odtąd dotąd bez dziewiątki. To co będzie częścią wspólną? Częścią wspólną będzie odtąd, odtąd, dotąd, ale bez piątki, bo piątka nie jest częścią wspólną, czyli rozwiązaniem jest, że x należy od minus 2 i minus 2 należy do tego zakresu do piątki, ale piątka nie należy, czyli przedział otwarty. To w takim wypadku spróbujcie sobie narysować na karteczce w zeszyciku przykład B i C. Za chwilę pojawi się rozwiązanie i sprawdzimy sobie, czy dobrze myśleliście.
No i sprawdzamy rozwiązanie. Tu mamy, że x należy od minus 2 do 4, gdzie od 2 mamy przedział zamknięty. Dlaczego? Bo, proszę zobaczyć, b zawiera się w a, czyli odpowiedzią tak naprawdę jest przykład b, czyli x należy do b. I przy punkcie C mamy znowu sytuację bardzo podobną, że b zawiera się w a, czyli rozwiązaniem również jest zbiór B. Myślę, że to już jest do ogarnięcia. Na pewno trzeba poćwiczyć. No i zadanie czwarte, w którym mamy znowu, będziemy mieli przedziały A i B, ale tym razem mamy zrobić różnicę zbiorów A minus B oraz B minus A. I weźmy przykład pierwszy, przykład A. Mamy dwa zbiory, zbiór A od 0 do 5, przy czym od strony piątki jest przedział domknięty, natomiast zbiór B będzie od 3 do 7, przy czym od trójki mamy przedział domknięty, od siódemki przedział otwarty. I zaznaczmy sobie te dwa zbiory na osi. Tu mamy 0 otwarte do 5 zamknięte, czyli 5 będzie tu. Od 0 do otwarte do 5 zamknięte. Natomiast zbiór B będzie miał od 3 zamknięte, od 3 zamknięte do 7 otwarte. O, tak należy to widzieć. To jaki będzie różnica zbioru A minus B? Czyli musimy odjąć od zbioru A elementy zbioru B. Czyli proszę zobaczyć, że trójka też będzie odjęta, czyli będzie to od 0 do 3 przedział otwarty. A odwrotnie B minus A, czyli od tego zbioru odejmujemy elementy tego zbioru, czyli odejmujemy również piątkę. Piątka będzie otwarta, czyli od 5 do, tu jest siódemka, czyli do 7. Będzie w ten sposób wyglądał. No i znów trzeba dokładnie rysować, przyglądać się i próbować samodzielnie odejmować. No i teraz dwa przykłady do samodzielnego zrobienia. Spróbujcie sobie na karteczce w zeszycie narysować oś liczbową, spróbować odjąć od zbioru A, B albo odwrotnie. Za chwilę pojawi się rozwiązanie i sprawdzimy sobie, czy jest dobrze. I zobaczmy na rozwiązania. Może nie były do końca proste przykłady, ale może jak dobrze się narysuje, to jest. To jest zbiór A, to jest zbiór B. Jak od A odejmujemy B, to wychodzą, proszę zobaczyć, dwa zbiory. Nasz B szatkuje A na dwie części. Od minus 3 do minus 2, przy czym zabiera minus 2, bo jest zbiór domknięty, oraz od 4, ale czwórki nie zabiera, bo jest otwarty, do plus nieskończoności. Natomiast odwrotnie, czyli B odjąć A, to A odejmuje wszystkie elementy zbioru B, bo B zawiera się w A, czyli będzie zbiór pusty. No i w przykładzie C, tu mamy zbiór A, tu mamy zbiór B. I teraz zbiór B odejmuje od minus 2 do 2, przy czym dwójki nie odejmuje i minus 2 też nie odejmuje, czyli mamy przedział domknięty do minus 2 oraz została nam samotna dwójka. Odwrotnie znów mamy zbiór pusty, ponieważ B zawiera się w A. Dziękuję za dzisiejszą lekcję. Do usłyszenia.